No dzień dobry. Poniedziałek, poniedziałeczek, 17 lipca. U Ciebie jest godzina 7 rano, ale ja to nagrywam o godzinie, jest już druga? 1:53. I słońce dzisiaj wzejdzie o 4:34, ale piękne gwiazdy. Słyszycie fale? Słońce zajdzie o 20:50. Światowy Dzień Emoji, czyli chyba te emotki, o to chodzi. No, one są potrzebne. Wracamy do pisma obrazkowego. Ogólnopolski Dzień Tabaki. Ale fajnie stópki. Wreszcie piach. Ogólnopolski Dzień Tabaki. Zdarzyło mi się zażyć tabaki kiedyś. Było czuć w nosie miętę. Dziwne to było doświadczenie. Nie czuję potrzeby, żeby je ponawiać. Ale cytat dzisiejszy. Prawdziwa miłość nie ma granic, ale potrafi się ograniczać, aby wyjść na spotkanie drugiego, aby uszanować wolność drugiego. To mi się kojarzy z takim powiedzeniem, a chodź na schody. To mi się kojarzy z takim powiedzeniem, że twoja wolność kończy się w momencie, kiedy zaczyna się wolność drugiego człowieka. Kiedy zaczynasz wchodzić w czyjąś przestrzeń, tam kończy się twoja wolność. I myślę, że to właśnie o to chodzi, że działamy w symbiozie, my jako osoby. I jeśli żyjemy razem, ale pięknie fale, jest tak ciemno, a nawet widać, piana jest. No, pięknie będzie. Tak, ale dzisiaj chciałabym ten tydzień poświęcić na rozmowy babciu, dziadku o was, bo przyjeżdżają wnuki na wakacje i najczęściej irytują się rodzice, irytują się dziadkowie, a dzieci i tak wszystko mają w pompie. Więc kilka słów na temat tego, jak przyjeżdżają dzieci. Rodzice mówią, że przecież z dziećmi jest wszystko okej, a babcia dzwoni i mówi: słuchaj, jak ty wychowałaś to swoje dziecko, bo ono jest takie nadpobudliwe, jest takie agresywne, jest takie nieusłuchane. Co ty robisz z tymi dziećmi? I teraz spróbuj wyobrazić sobie moment, kiedy przyjeżdżają do ciebie wnuki. Przyjeżdżają, wysiadają z samochodu i już babcia co ma dla nich? Cukiereczki, batoniczki, placuszka babcia upiekła, a zjedz sobie kawałeczek i już, a jeszcze soczkiem popij, a babcia kompociku zrobiła, z cukrem oczywiście. I teraz już na samym wstępie dajecie tym swoim wnukom dowód miłości w postaci słodycza.
I już jest podnoszona glukoza w górę i już dzieciaki są nakręcone, nadpobudliwe, agresywne. Momenty takiego niedobrodziejstwa. No to są takie bardzo typowe sytuacje, gdzie nie panujecie nad dziećmi, a potem następny dzień, no przecież śniadanie, sama pamiętam, śniadanie, babcia i dziadek uważali, że tak zwana jagodzianka to nie jest słodycz, tylko to jest taka drożdżówka do śniadanka. Tak, to jest słodycz. Tam jest bardzo dużo cukru, a jeśli jeszcze z soczkiem sobie zapijesz, nie ma takiej potrzeby. I z drugiej strony nie ma potrzeby, żeby twój wnuk jadł pierwsze śniadanie, drugie śniadanie, obiad, podwieczorek, kolacja, a jeszcze w międzyczasie jabłuszko, truskaweczki i nie daj Boże porzeczki z cukrem. I znowu wchodzi ten cukier. Puść tego dzieciaka na wieś, niech pobiega trochę, niech się pobrudzi, niech zgłodnieje. Mówi się, że od głodu jeszcze nikt się nie zesrał. Więc to jest prawda. Jak zgłodnieje, to przynajmniej zje porządny obiad, przynajmniej zje to, co mu podasz. I najgorsza rzecz, jaką możesz powiedzieć, kotek przyszedł, ale on jest oswojony. Oj, kicia. Najgorsza rzecz, jaką możesz powiedzieć swojemu wnukowi i zapytać go, to na co masz ochotę na śniadanko? Oj, gwarantuję ci, że zacznie wymyślać. Normalnie nie pytamy dzieci, na co masz ochotę. Po prostu jest śniadanie, jesteś głodny, ale on się mocno tutaj tarmosi. Po prostu jesz to, co jest. A jeśli nie jesz, to znaczy, że nie jesteś głodny. A jeśli nie jesteś głodny, to nie musisz jeść. Naprawdę dziecko nie ma potrzeby, żeby jeść o godzinie 7, 8 czy 9 rano. Jak zgłodnieje, to przyjdzie. Tak jest. I tak ma być. Są wakacje. Ma być miło, wesoło, a nie z męczarnią przy obiedzie. To tak tyle. Ja myślę, że babcie i dziadkowie za bardzo się też spinają, że to wszystko tak musi być na zicher, na 100%. No i potem się rodzą stresy zupełnie niepotrzebnie. Potraktujcie to na luzie. Wnuki to, czego najbardziej potrzebują od ciebie w czasie wakacji, to ciebie, nie twojego jedzenia. Ciebie, twojego czasu Pójdźcie razem na spacer, pójdźcie razem gdzieś pospacerować, na plażę, do lasu, na ryby. Mój tata zawsze zabiera swoje wnuki na ryby i to jest duża radość. Pokazuje im we wsi różne, różne cuda. No teraz już są te wnuki takie, delikatnie mówiąc, wyrośnięte, ale jak jeszcze byli dzieciakami, to cuda tam się na tej wsi robiły. Słuchajcie, dzisiaj mniej niż 10 minut, dlatego że idę spać, a jutro wschód słońca. Nie jutro, za 3 godziny. Druga, trzecia, czwarta, 30, za 2,5 godziny. Wstaję na wschód słońca. Pa!